Widzowie, dzisiaj będziemy, wiecie co robić? Trollować ludzi, tak. Żeby to zabierać brainroty. Patrzcie, kogo ostatnio dostałem. Tak. Go. Skąd? Aż jeden procent na niego jest. Aż. Nie wiem, tutaj jest coś takiego jak slap taki. Głupi. Nie wiem, jaki on musi być dobry, że nie przebije Trallalero Tralala. Tego mi się nie cieszył, a z Trallalero Tralala się cieszy. Zebrałem wszystkie moje brainroty, oto tak się prezentują. dwa tysiące, pięć, dziesięć, pięćdziesiąt, piętnaście, pięćdziesiąt pięć, pięćset, pięć, siedemdziesiąt pięć. No, oczywiście to jest na multikoncie. Aj, no. Dlatego, że chcę właśnie to zrobić. I wiecie co? Mam odblokowany już rebirth któryś tam. Mam coś takiego. Patać, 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 patać. Więc no mamy pustą bazę teraz. Na pewno pustą, tak. Więc idziemy na pry e, prywatny, na publiczny, bo kupiłem sobie publiczny, jakby ktoś nie wiedział. Tać, patać. O kurczak! Spadłem prawie. Co ja robię ze swoim życiem? Dołączaj. No jakikolwiek po prostu serwer, gdzie można okradać kogoś. W ogóle nikogo nie mamy, więc od razu możemy sobie pojechać. Gigo Kamelo głupi. No słabe. Mega słaby serwer. Mogę sobie kupić go. Po co mi on? Niech, niech ktoś mi go przepłaci, please. Ja go nie chcę. Jadź. Niech ci ludzie mają za... On tak pilnuje bazy swojej, jakby ja nie wiem. Nie wiem, dlaczego ludzie tak pilnują swoją bazę. Przecież miał gówno tam. Warte dziesięć tysięcy, który daje. No dobra. Daje trzydzieści tysięcy, ale to nie jest dużo jakoś. W ogóle Girafa Celeste, nie? Mam trzy trolla, ale mam girafę, ale nie mam i ma dim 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 dum, a nie mam girafę Celeste. Czy jest tu girafa Celeste? No bo to jest jakiś noob, który w ogóle nie umie grać. Czy tu jest jakiś sery? Ja cię, czy ktoś tu ma godli? Mmm, patać, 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 patać. Naćpany. Ale właśnie o to chodzi, oni wychodzą z serwera. I w końcu mogę. Mogę kupić se to, co chciałem. Mogę kupić to. Mogę tu. Mogę to. Mogę to. Nie, mogę.
Mogę to, to jest O P. To też jest mega, mega O P. Mogę kupić sobie niewidzialność i najbardziej O P rzeczy. Wiecie dlaczego? U góry, nie? Jak ja tam, albo na dole, jak będę... Nie. Yeah. Typak se wyszedł. No nieźle. Jakby... Nie, tu jest. Teraz tym po prostu wystarczy pójść tu, klonem zrobić tak. To się naprawdę udaje. Teraz dać tu pułapki. Jak coś nam się uda zabrać, to jesteśmy geniuszami. Kurde. Typek przechytrzył mnie. To mega. On po prostu rozwalił system tym. Czy u góry on coś ma? Góra najbardziej mnie interesuje. No coś tam ma, no. No skromna. No, no chociaż coś ma, nie? What the hell? Ja sobie normalnie wyszłem, nie? Sygiemka, sygiemka jest ze mnie. Co on ro... Chodź do mnie, chodź tu do mnie. To moja, to ja postawiłem tą maszynkę. Ja cię. Patrz. On ma frienda włączonego. Jak jestem jego friendem, mogę zapleść. sześćdziesiąt dwie sekundy. Dużo. No kurczę. No wypad! Też to mam, jakbyś nie wiedział. Za karę daję tu maszynkę. Patać, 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 patać. Taka, tiki, taka, tralala. Dum, dum, patać, patać. Tak to się nie widzi, co to strzela. Więc O P to jest. To się wystarczy schować w tym i on jest mądry. On poszedł na górę. Co mnie bije?
Co mnie uderzyło? Nie wiem. Wiem tylko jedno. Bieremy to. Proszę, no idź tam. Oj, tak chcesz się bawić? Chodź tu, chodź tu! A nie, to ja. No tu się bawić. Bawimy się! Co ty myślisz se? Jesteś super dobry! Jesteś tak naprawdę żałosny. Jesteś mega żałosny. Nikt cię nigdy nie polubi. Jesteś po prostu żałosny. Pajac. Wiesz co? Jesteś nikim. Tak to się robi. Co on tu ma? Tu gówno. Dobra, on się nie daje. Trzeba kogoś innego. Hehe. Czego ja nie mogę zamrozić? A, bo to jest bot. Dobra. Dobra. Tutaj też jest dobry lód. Dobra, siedemdziesiąt pięć tysięcy na sekundę. Bieremy go. Bieremy go. Bieremy go. Bieremy, bieremy. Pa, wyszedł. No wyślij. O kurczę, tylko ten nam został. No ten w sumie jest łatwy do obrabowania. Co to za owoc? Co to za żałosny owoc? Hmm. Zaklepuję za twoją bazę. Zamknij się.
Przejmuję twoją żałosną bazę. Zabieram mu tego. Albo tralala. Wiecie co? On myśli, że ja tu stoję. Jego działko. Wyszedł. Bamblo! Mama nie jest takim bambikiem. Hehe. Padać, padać, padać. Co tu się dzieje? Jednorożec na róży. Co ty sobie myślisz? Że co, że potrafisz wszystko? No myślisz, że potrafi wszystko. Pa jak mały broni. Kurczę. Wyszła. Boże, serwa wyszła. Ej, no nikt tutaj oprócz jednej osoby nie ma tego. Jak się to nazywa? Godli. O! Naprzeciwko mnie. Taka dobra zdobycz. Czy w końcu ukradnę jakiś? Jakikolwiek. Czy ukradnę w ogóle jakiś? Kurczę.
Zamroziłem go. Co on taki mały? Brzoskwinka. Ech. No ten glitch działa super. Ale potrzebował kolegi jakiegoś. Jecie. Bo ja wiem. Czy on coś ma? Jak ma u góry, to idę do góry. Ma, ale jest mega słabe. Dobra, to, to jest ciężkie zabrać komuś brainrota godzi. O ja cię. On to wcześniej miał. Jestem, jestem, jestem.
Mhm.
Dobra. Patrzcie teraz. Patrzeć, patrzeć, patrzeć. Wyszedł z serwa. <laughs> Jaki rage. Ja będę nie widział. On dołączy tu. Nie. O. Dostanę trala, trala w życiu. Chodź tu. Mam dużo hajsu. Mogę się o to... Tak nie wypchał. Kurde. Ukradł mu ktoś prawie. Brzoskwinka. <laughs> Brzoskwinka. Się dotknąć się. Chodź tu! No ej. Użyłem jeszcze raz. On będzie podwójnie zamrożony. Uciekamy z tobą, uciekamy o z tobą, uciekamy z tobą, uciekamy z tobą. Tralala, tralala, tran, tran, tran. Tralala, tralala, bum, bum, bam. Tripi, tropa, tralala, tralala. Tripi, tripi, tralala, tralala, la. Tripi, tropa, tralala, tralala, la. Tripi, tropa, tripi, tropa. Tripi, tropa, tralala, la, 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 la. La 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 la. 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 La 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 la. La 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 la.
To moje? Nie, to nie moje. Na, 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 na. Na, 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 na. Soj, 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 stara. Stara. No stara. Kradniemy, kradniemy. Nie ma jak ukradnąć. <laughs> Co tu się dzieje? Dobra, nic nie ukradniemy. O, o, a, a, u, a. Ja wezmę to. Zależy, gdzie jest moja baza. Sam nawet nie wiem. siedemnaście sekund. Ej, przetrwamy to, wiecie jak? Yy. Trzy sekundy. Dobra, widzowie! Na, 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 na. Ha. Ha. Ha, ha. Stary, co on zrobił? Coś on zrobił. Coś on zrobił. Coś on zrobił, coś on zrobił. Coś on zrobił. Coś on zrobił. Co on zrobił? Co on zrobił? Co on zrobił? Jest chory. Ale skill. Nie no i tak nie dostaniemy. O, wyszedł. Jak miło. Typa jednego powstrzymał. siedemdziesiąt dziewięć sekund. Trochę się boję o niego. Więc wyłażę z serwera. Wiecie, co robię? Idę multikonto i kolejny tralalelo, tralala. I dzisiaj jakby udało. Idę sobie też pookradać bez was. No, trzymajcie się. Elo.